Pytacie się mnie Państwo, skąd się bierze krwiomocz po radioterapii? No, jeżeli wykonujemy radioterapię z powodu raka gruczołu krokowego, tu mamy pęcherz, tu mamy w tej okolicy gruczoł krokowy, no i teraz z pól zewnętrznych musimy naświetlić. To te naświetlania są wykonywane w sposób konformalny, czyli z różnych pól naświetlamy ten gruczoł krokowy po to, żeby wiązka skumulowała się w gruczole krokowym i, mówiąc kolokwialnie, utłukła nowotwór, wyleczyła nowotwór. Ale pamiętajmy o tym, że ta wiązka też działa nam między innymi na pęcherz. No i w pęcherzu rozwija się choroba popromienna i stąd pojawia się krwiomocz po radioterapii. Regeneracja pęcherza, czas leczy wszystkie rany. Czasami trzeba pomóc, jeżeli pojawia się krwiomocz po radioterapii, jeżeli tracimy morfologię, no to trzeba zgłosić się do lekarza i wówczas urolog zastosuje odpowiednie postępowanie. Niekiedy trzeba wejść do pęcherza, przypalić krwawiące naczynka, niekiedy inne sposoby postępowania.